Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zig i witam was w kolejnym odcinku z Ace Combat pięć, The Unsung War. W poprzednim odcinku zatopiliśmy juktubański okręt Scinfaxi i przy okazji nasi genialni dowódcy pozabijali połowę pilotów, których mieli chyba w bazie. No cóż, takie uroki bycia pilotem Sił Powietrznych Osei. A zobaczmy, co nas czeka w tym odcinku. I tak mam nowy kabel do pada, więc już nic nie będzie mnie rozłączać jak w odcinku z Assault Horizon. A po drugie, zróbmy sobie challenge, ile wytrzymam bez narzekania na tę grę. Podejrzewam, że nie, wytrzy- nie wytrzymam do końca tego odcinka, ale zobaczymy. Postaram się nie przeklinać więcej. To brzydko i nieładnie. Całe te. Dobra, lecimy. Zobaczmy, co czeka, czeka nas dzisiaj.
Our army is finally ready to conduct a large-scale counterattack against Yuktobania. If we succeed, we'll never have to face the humiliation of those Yukes trampling on our homeland again. The goal of this operation is simple: to invade and occupy the Yuktobanian mainland.
We're going to conduct a large-scale amphibious assault against Yuktobania on the Vostok Peninsula. This mission will be called Operation Footprint. The landing force will be selected from the first and second Osean Army Battalions. They will be divided into four companies, A, B, C, and D, and transported to the area via landing craft. Upon landing, each division will fan out and destroy the enemy bases scattered throughout the area, then rendezvous and reform into a single large force unit to assault the final target, the fortress. The Yuktobanian defense positions along the coast are tightly dug in, and we have concluded that air attacks alone will not be enough to destroy them. Therefore, Operation Footprint will be a synchronized air and ground attack to neutralize these positions. It is critical that you follow the specific targeting instructions of the ground commander to maximize the effects of your attacks. We are expecting poor weather conditions and fierce resistance from the Yuktobanian defense forces. The fortress is protected by pillboxes and a defensive wall. Provide close air support for the ground forces and get as many soldiers as possible inside.
Dobra, w końcu. Mamy pełno celów. Czy to będzie bitwa typowo naziemna? No nie, jeszcze nie koniec odprawy.
I wish you the best of luck in battle.
No dobra. To kupmy samoloty na tą okazję.
Więc tak, ja już mam zaplanowane mniej więcej co ja chcę. O, F cztery G już mam. To Chopper użyję. Intrudera dostanie y, Grim. A ja sobie polecę A dziesięć. A Nagase tam jakimś gównem poleci. Na nic innego ona nie zasługuje. Akurat e, chciałbym sobie polecieć e, A dziesięć A, a nie ten A dziesięć B. Akurat ma V B, ja bym wolał tutaj X A G M na tą misję.
Captain, please choose my plane.
Which plane am I going up in, Captain?
Dobra, F cztery G, Chopper dostanie.
Captain, which plane should I use?
No i ten Intruder dla, e,
So, we're going up in this formation?
dla Grima. Dobra. No i w takiej formacji sobie polecimy. Szturmowce i jeden szkolny samolot. Bo Nagase musi najpierw nauczyć latać.
War Dog, launch.
Ona to się powinna najpierw nauczyć chyba przebywać z ludźmi w jednej eskadrze. Na taki kurs ją bym, ją bym najpierw wysłał. No ale...
Blaze, you are cleared for takeoff.
Dobra, startujemy. O, już wystartowało. sto pięćdziesiąt na godzinę.
Blaze, altitude restrictions canceled. Return to your mission. Good luck.
No i fajnie. Mamy Mavericki pod skrzydłami. Trzeba z nich rozsądnie korzystać, bo to jest źle zbalansowana broń w tych starych Ace Combat. Ona się strasznie szybko kończy, jest mało do niej amunicji, a powoduje uszkodzenia punktowe. Tylko bezpośrednio w cel, w który trafi. Jak zwykłe pociski. Dopiero w Ace Combat siedem to dopakowali. Ale nie, w Assault Horizon w sumie były dobre.
Got something I need to tell you.
The enemy's right in front of us, Scott. Save it for later.
Yeah, I guess you're right. Later then.
The four companies will now land at their designated beachheads. Commence close air support.
This is Company D.
Dobra, nawalamy.
We're almost at the beach.
Go! Move forward! You're almost there. That's it!
Brrt, robimy.
Row! Keep rowing! To hell with this war. Move! Move! Land already!
Super, Chopper już narzeka na wojnę.
Hit that beach and start running! There's no time to kiss the ground!
This is Company A.
Dobra, rozproszmy się.
Successful. Deploy the armored vehicles now.
Tam jeszcze jakieś cele mamy dalej. To rozwalmy z działek. Tu trzeba mocno oszczędzać amunicję. W tej misji mamy koszmarnie dużo celów. Jakiś samolot leci. A nie, to Apache.
Keep moving. Signal flare from the other side of the peninsula. What's happening? They're going for the pillboxes.
Had it in you. Keep it up!
Dobra.
Landing confirmed. Continue your support. Fly top cover for the armored vehicles.
This is Company B.
Rozwalmy tą wieżę.
Our attack's getting held up by fierce fire from the bunkers. Halt the enemy fire with an airstrike. We'll charge in at the same time.
Hurry to the designated area and provide close air support.
Zbiorniki z wodą, jakieś koszary chyba. Tak. Rozwalmy.
Activate your radar map to check location.
Is the attack target confirmed, kid?
Nie wiem, o czym mówisz. <laughs>
Check your radar again.
Nie wiem, o czym mówisz, bo się zapatrzyłem w inne cele, nawet nie czytam dialogów.
Terrain's a little different from the aerial photos.
To mnie nawet nie słuchałem.
Better adjust our strategy.
Dobra, lecimy na ten bunkier, rozwalimy go z działek, nie ma sensu marnować pocisków. Tylko sama możemy zniszczyć.
Damn it, I'm not gonna die here!
Dobra. Chyba dziesięć ma dopakowane to działko
We can get through this!
w tej grze.
Go!
Rozwalmy tutaj tą jeszcze baterię nabrzeżną.
I'm not sure about this. Conrad, what do you think?
Dobra, kolejny cel z głowy.
Enemy tanks have landed.
Ta misja akurat poza tymi durnymi bunkrami jest naprawdę fajna.
Please, air attacks can only silence the bunkers temporarily.
Czemu ja mam na to odpowiadać?
The bunkers are extremely tough. Our weapons alone won't suffice.
Może atomówkę na nich zrzućmy. Albo, albo, ty, albo ty w nie wleć na kamikadze. Może się do czegoś przydasz.
We're requesting close air support against the remaining bunkers. We're getting surrounded, damn it!
Chyba więcej nawet niż dwa pociski przyjmują, z tego co pamiętam.
They're never gonna call us losers again!
No nawalajcie ten bunkier. Co wy robicie?
Wilco!
To czekam, aż te bunkry się odrodzą. Oni się respawnują cały czas. To jest irytujące w tej misji.
Plowing the ground with bullets. Don't get hit, Tanner.
Chyba go rozwalili jeden.
I still got something I gotta tell you.
Bunkier.
I know, I know, Messenger Boy.
Się zrespawnował. Ten też podobno się zrespawnował.
This is Company C. We've got our hands full with resistance from enemy bunkers.
Zniszczony.
Requesting airstrike.
Druga wieża obserwacyjna zniszczona. Tu jakiś Apache leci.
We'll give them a piece of our mind while they're busy with your fire.
Attention, overhead aircraft. This is the ground forces. Make sure you don't drop any bombs on us. Position secured. Repeat. Position secured.
<laughs>
Man, these Air Force guys are pathetic. This is just not our day.
This operation is pointless.
O Boże, nie.
These guys are just gonna storm in, head-on, following orders. That's how war is fought. That's why I hate it.
A ty co robisz w tej chwili?
How could the president authorize an escalation of the war like this?
No?
This is insane. We'll get bogged down in this forever.
Ale co mieli zrobić? No Jezu, Yuktobania nas najechała.
Cargo guy was the president, right?
To mieliśmy dać się bić tam?
I thought I could believe in him back then. I had no idea he was such a wuss.
Mieliśmy się im dać bić po prostu?
No, he's not.
No, no dobra, już przegrałem ten challenge, widzę, no ale kurde, patrzcie, co to jest za dialog. Oni, oni dosłownie najechali na Oseę. Chopper jest z Osei, Nagase jest, wszyscy są z Osei. No może Grim jest z Belki, z tego co wiem. I teraz Chopper narzeka, że oni muszą walczyć w wojnie z Yuktobanią, która na nich najechała. No co to jest za dialog?
Looks like we can flank them from here.
Naprawdę.
Get the fifth platoon to go.
Pozabijała pełno ich pilotów, pewnie też innych obywateli. Co to jest za... O, za górką. No, to jest longbow.
Just do what you were trained to do, and you can win this.
Mogą tak za, z, za pagórka tylko wystawić radar i tak mogą strzeliwać te Apache. Już to jest za daleko, żeby cokolwiek taki Apache mógł strzelać. Dobra, lecimy rozwalić te bunkry.
Spread out a little, will you? We'll get our tails shot off bunched up like this.
No muszę im ciągle wydawać rozkaz ataku, bo oni nie pamiętają. Dobra, uciszony.
Requesting immediate close air support. Take out that large bunker from the air.
Fox two!
The captain's missile hit the target.
Dobra, sami wieża zniszczona. I bunkier uciszony.
We're going to advance further. We haven't reached the front line yet.
We can't penetrate the enemy lines any deeper. It's too dangerous.
O, jak to bardzo niską prędkość może bez przyciągnięcia osiągnąć.
Tank destroyed! Enemy advance contained! Retreat! Realign the forces!
Czemu oni niby zniszczyli tam czołg, jak oni mają tylko w tych bunkrach karabiny?
Why did the Vanguard force just stop?
That's the only way! We have to go!
Leży.
Requesting immediate close air support.
We can't hold out here any longer. Can we retreat? Maintain your current positions and wait for further orders.
Aj, nie trafiłem. Co jest serii?
This rain's torrential. Visibility zero.
Kurde. Trafi? Nie, to nie, to by nie trafiło.
Approaching gun range.
Kurde, jak on też może tak wolno lecieć jak ja.
Stop! Keep going! Keep going!
Leży.
Does that idiot captain realize the bullets don't all come from the front?
O Boże, to ma taki zasięg jak zwykłe pociski.
No, not there. Go to the left. So what should we do? We'll be wiped out if we stay here. Enemy landing confirmed. Request permission to fire.
Apacz zastrzelony.
Show 'em what we're made of.
No i tak latamy w kółko niestety przez całą misję. No szkoda, bo to mógłby być naprawdę fajny nalot. Coś jak, jak operacja Bunker Shot w Ace Combat zero cztery, gdzie to było dużo lepiej zrobione. Gdzie mieliśmy pełno celów, mogliśmy cały czas coś nawalać, ciągle się coś działo, a tutaj...
Report any casualties to me immediately.
No to musimy latać w kółko i uciszać te same bunkry i czekać aż... Ale co oni robią w ogóle? Przecież oni stoją i patrzą się na ten bunkier, oni nawet go nie atakują. Co, nie chcą zobaczyć, jak wygląda
The enemy's broken through to the inland areas.
kula karabinowa po wbiciu się im w czaszkę, czy co?
This is Corporal Powers of Company A. Even from above, you can tell we're the best unit, right?
Nie, wy nic nie umiecie.
What? No! You mean those bastards at Company B are better? We'll show 'em!
Nie, oboje jesteście równie beznadziejni.
Uh, this is Company D. I have a favor to ask. Could you bomb our monster of a captain from the air for us?
Z chęcią.
Great! I'll send you the coordinate. Ah!
The area is secured. Thanks for the support.
<laughs> No to był dobry dialog akurat.
It's kinda nice to have friends down below.
Three bunkers remaining.
Radar lock. Fox two!
No żryj to. O, Chopper trafił. Brawo.
Range six hundred.
Blaze, Fox two!
Zniszczony.
Enemy amphibious force has begun advancing. We can hold our own against their ground forces, but we're helpless against their air support.
Tornado. O, to są bunkry dwa.
Did you know? My older brother's down there.
Rozwalmy je tymi pociskami.
What? You should have told me that earlier, you moron! Where is he? I don't know. They all look the same.
Poszły dwa.
Companies A and B currently engaging enemy bunkers.
Dobra, zostawmy sobie na koniec te pociski. Znowu te bunkry się odpaliły.
Immediate close air support.
Przecież dopiero co rozwaliłem.
Company C and D will begin their assault after bomb impact from the airstrike.
Okej, oberwało trochę to tornado.
This is nuts. What are they thinking?
Mam cię, mam cię. Leży.
All right, I'll go first. Follow me! We're advancing? Through that?
Bez przesady, przecież to są tylko dwa bunkry.
Commence counterattack. Don't let anyone get by.
Stand by. Don't move until you receive orders. Damn it! The other companies are getting ahead of us.
Aha, to się inne bunkry zespawnowały po prostu.
All right, commence fire!
cztery iks.
Move in! Clean them all out!
Dziesiątka kolejna leci.
Be careful. This might be some kind of trap.
No i tak latamy w kółko. Jak pies na posyłki.
We can't defend this area any longer.
Requesting close air support.
Artillery fire from the bunkers. Move the vehicles back.
Thank heavens for our Close air support. Our captain's useless.
Now we're the ones in their crosshairs.
A, to jeszcze nie daje punktów nawet. Nawalanie w te bunkry.
Where's our orders?
Jeszcze tego brakuje. Do szczęścia.
Approaching gun range.
Załatwiony na czołówę.
Attacker shot down.
Tu leci F cztery X. Rozwalmy go na czołówę. Ace Combat pięć ma akurat tak głupią sztuczną inteligencję, że jak polecicie w taki sposób na czołówę, to zawsze traficie we swojego przeciwnika.
The captain's come all the way to the front. Here? He'll get killed. I'm glad he's come to join us in hell.
Dobra, jakieś haubice tutaj się ustawiły.
Two bunkers remaining. Drove the Ukes out of there.
Rozwalmy je.
Get up! This war hasn't even started.
I'm in range.
Ground target destroyed. That's a hit. Switching targets.
Pretty good. Keep it up.
We can't defend this area just by ourselves. Air superiority unit go.
Fox two.
Hmm, nie zraniłem go w ogóle.
I can't tell what's going on from here. I'm moving forward with the troops.
Leży.
The tables have completely turned.
We appreciate the support, sir.
Blisko.
Give it your best. You'll do fine. We will prevail.
Załatwiony. Teraz bierzemy się do tego.
All enemies inside the bunkers cleared away. Position secured.
Amazing. I don't think I'll ever be as good as Blaze.
One bunker remaining.
No to patrzy się łucznik gaz.
Lost track.
Może do czegoś by się nadawała.
The captain shot down a bandit.
I can see really well with these night vision goggles.
Już nie wiem, czy z twoim wodogłowiem cokolwiek.
Visibility's low. Stay alert.
Żeby dotrze.
The attack can come from anywhere. Allied planes, we're moving into position to attack the last bunker. We're requesting close air support against the remaining bunkers.
Żryj to.
Let's finish this!
Go! Go! Don't fall behind!
Man, Company A's just plowing ahead.
Oni nawet nie mają czołgów, tutaj oni mają tylko M sto trzynaście. Mi się wydaje. No.
Company Ace captured an enemy pillbox. Don't you let anyone past here. Bunkers opening fire again.
Tu jakieś F cztery? Znowu bunkry.
Retreat! Retreat!
Close air support.
I see people over there.
Kid, you okay with the special weapons reserve?
Mm, nie.
We're gonna run all the way to that pillbox.
Dobra, rozwalmy tego. Leci na czołówę.
Locked on.
Z trupem.
I just want to blow this thing up and go home. This is the worst day ever.
Hey, don't let Company A beat us.
Coś się, że do siebie nie strzelają przynajmniej.
I'm still okay. I'll give it another shot.
What's wrong with our captain? Does he want to get us killed? Damn it! Damn it! That bastard!
Leży. Mam ostatnie. Mam nadzieję, że to są ostatnie bunkry. Ostatnie dwa pociski.
Something moved over there. Radar lock. Blaze, you have no special weapons remaining. Approaching gun range. Attacker shot down.
Nie, to nie koniec jeszcze. Ja pierniczę.
He's following the textbooks to a T. He'll read every move we make. That's it. I'm taking over command.
Blaze, Fox two.
Whew! I'm safe now!
Jakieś haubice znowu się zrespawnowały.
That's a kill. The pillboxes are getting smashed by those air attacks.
Leży.
This isn't looking good. Our firepower's deteriorating. Company B reporting capture of enemy territory.
Kill the lights, they'll spot us!
This is insane.
Super.
Insane. Just another stupid decision by those idiots at H Q.
Nareszcie koniec tego.
Attention all forces. All bunkers silenced.
No z, ze wszystkich nudnych misji w Ace Combat pięć to akurat chyba jedną z najmniej nudnych była.
We've captured the entire fortress. Did you copy that, Air Force? We really appreciate all your support.
All right, things are a bit calmer now. What's on your mind? Hey, Scott. Look in your breast pocket, Terry. You forgot your lucky charm, didn't you? Oh, man, you're right. Why didn't you tell me? I didn't want you to get all rattled. Besides, it's about time you stopped relying on that thing.
After intense fighting, the landing force captured and secured the fortress target. Thanks to the success of Operation Footprint, we have secured the southeastern coast of Yuktobania. We've decided to make the fortress our first forward base on Yuktobania as we expand our combat operations inside the country. After we complete construction of our defensive positions, our ground forces will continue their advance to the final target, the capital city of Cinigrad.
Super. Czyli mamy tę misję za sobą. Oj, nawet bez cutscenki, jak miło. No dobrze, no z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, suba jeśli chcecie. I do następnego.